Kolejne śmieszne animacje.
Hi-yo, Silver! There!
Dobra, idziemy tam. Dobra, rozgląda się. A, gdzie mój ten? Gdzie moje rączki? <laughs>
We are even now.
Come here!
And they hug.
Hagi, Hagi jest jego tatą, czy o co tu chodzi?
Oh, look!
Tego przyjacielem jest?
That's where we met.
Nie wiem, może się dowiemy.
When you met Kissy.
And our trip to Hawaii.
Huh? I heard something. I'll be back. Wait here.
Oh.
A tam...
While I check.
Hey, thank you. I hope it's a Christmas special.
O, co jest?
Huh? Where's the T V control?
On idzie gdzieś?
Time to get that play.
O, o. <laughs> Ma do czynienia z tą. Z Poppy. Ona jest zła naprawdę. Podłożyła mu?
I'm ready.
Nie, to naprawdę będzie złe.
For my friend. No, please get away, monster! I love my
Ona mu podmieniła kasetę.
Oh my god. Ah!
It was Kissy. She needed a hug.
<laughs> I on teraz myśli, że Hagi próbuje mu coś zrobić, nie?
What's the problem? Come back, man!
Ah! You killed those players! You, you cut them!
I don't want to hurt I saw your evil tape.
A tak naprawdę Hagi chciał go tylko przytulić chyba.
Huh? My evil tape? I didn't. I just want to hug my friends, but I was made for a bad purpose. I can't hug without hurting. That's why I never hug.
Dobra.
Bye, friend. Huh?
You can't hug me.
Przytulił się. Pa, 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 widzowie.